Cześć! Chciałam Wam pokazać, jak na ostatnią chwilę przygotować prezent na Dzień Matki. Będzie to oryginalny wazon stojak na telefon, idealny dla mamy, która zawsze ma pełne ręce roboty. Nasz prezent będzie wydrukowany na drukarce 3D, a kwiat będzie zrobiony z origami. Pokażę Wam cały proces od projektowania poprzez wydruk, wygładzanie i lakierowanie. Lecz zanim przejdziemy do głównego tematu, zachęcam do zasubskrybowania naszego kanału, żebyście mogli być na bieżąco z naszymi projektami. A teraz zapraszam do oglądania. Do projektu użyłam programu Fusion 360. Jest on darmowy do tego rodzaju zastosowań. Pracę rozpoczęłam od ogólnego szkicu, nie zwracając uwagi na szczegóły. Następnie wprowadziłam wymiary poszczególnym elementom. Później zaokrągliłam krawędzie, by model miał ładniejszy kształt. Kolejnym krokiem było przekształcenie szkicu 2D w model 3D. Na trójwymiarowym modelu dokończyłam wygładzanie krawędzi. Tutaj dodałam otwór, przez który będzie przechodzić kwiatek. Od razu wykonałam dwa projekty stojaka. W drugim projekcie zamiast otworu umieściłam 4 wtłoczenia, w których umieszczę skórzane elementy. Jeśli zainteresował Was proces projektowania, dajcie znać w komentarzach, przygotuję dokładny tutorial, jak wykonać projekt. Po zakończeniu modelowania wyeksportowałam projekt i rozpoczęłam druk. Wydrukowałam 3 modele o różnych jakościach wydruku. W pierwszym testowym wydruku ustawiłam wysokość warstwy na 0,35 mm. Jego wydruk zajął 3 godziny. W pozostałych dwóch docelowych 0,15 mm. Każdy drukował się 10 godzin. Wydrukowane formy mają widoczne warstwy wydruku. Żeby je wygładzić, użyłam papieru ściernego o gradacji 150, a później 320. Jest to całkiem czasochłonny proces, ale końcowy efekt jest tego wart. Następnie nałożyłam dwie warstwy podkładu w sprayu. Później przygotowałam podkład do nałożenia koloru, ścierając jego powierzchnię papierem ściernym o gradacji 400 i 800. Teraz wydruk jest gotowy do nałożenia koloru. W czasie, gdy lakier wysychał, wycięłam skórzane elementy. Wybrałam skórę o kolorze czerwonym. Do wycięcia użyłam szablonu, który został wcześniej wydrukowany. Skórę wkleiłam w wgłębienia. Otwory mają odpowiednią głębokość, tak aby skóra po wklejeniu nie wystawała ponad płaszczyznę.
Postanowiłam złożyć tulipana. Użyłam japońskiego papieru do origami o wymiarach 15 cm na 15. Jest on kolorowy z jednej strony, z drugiej biały, bardzo cienki, zarazem mocny. Możecie jednak użyć dowolnego papieru, nawet takiego do drukarki biurowej. Pamiętajcie, by papier był dobrze przycięty i żeby składać dokładnie, mocno zaginając papier. Jeśli chcecie zobaczyć, jak złożyć tulipana krok po kroku, również dajcie znać w komentarzach. Z chęcią podzielę się z Wami sztuką składania papieru. Tak jak widzicie, wykonanie swojego oryginalnego prezentu wykorzystując możliwości druku 3D nie jest takie skomplikowane, jakby mogło się wydawać. Jeśli macie jakieś pytania, uwagi lub spostrzeżenia, to piszcie w komentarzach. Mam nadzieję, że projekt Wam się podobał i zasubskrybujecie nasz kanał. Do zobaczenia przy następnym projekcie.